Dzień dobry, witam wszystkich. Jestem wkurzony na Valve. Serio, wiadomo, że na tym kanale przecież chodzi o C S A dwa, a konkretniej w tym odcinku stagnację z nim związaną. Na trailerach dostaliśmy pokazówkę kilku map, na które czeka społeczność. Już każdy, kto ma dostęp, znudził się zawartością tego, co zaoferowała nam aktualna beta. Jak na razie, przynajmniej oficjalnie, można zagrać tylko na Duście dwójce. A ostatnią aktualizację naprawiającą błędy dostaliśmy trzydziestego pierwszego marca, czyli dwadzieścia dni temu. Jest to tyle dziwne, że w pierwszy tydzień limitowanej bety Counter-Strike'a dwa wyszły aż trzy patche. To chyba rekord Valve, jeśli chodzi o naprawienie jakiejkolwiek gry w ciągu tygodnia. Ale od tej pory totalna cisza. I żeby nie było, bo zaraz ktoś napisze w komentarzach, że tylko ja się znudziłem, a innym się podoba i w ogóle ta beta jest super. Chyba prostym wyznacznikiem tego, że ludzie się znudzili i już rzadko grają, jest fakt, iż grę nierankingową szukałem przez ponad siedem minut. Pamiętajcie, że jest to tylko jedna mapa do wyboru, więc nie można tego nawet zwalić na brak popularności mapy. Oprócz tego na deathmatchach świecą dosłownie pustki. Czasem potrafi wyszukać wam grę pełną botów, a dopiero w połowie jej wbije pojedynczy gracz. Ja wiem, pewnie gdyby większa ilość osób miała dostęp do bety, to czas oczekiwania na grę nierankingową oraz ilość graczy na deathmatchach znacząco by wzrósł, ale jak na początku było naprawdę dużo ludzi chcących spróbować nowych funkcji C S A, tak już dla zwykłego gracza nie ma tam co sprawdzać, dlatego się pewnie znudzili. Nie zrozumcie mnie źle, tak jak mówiłem na początku bety, jestem z niej mega zadowolony, Source dwa to to, czego oczekiwałem, ale jak na razie nie mamy tam praktycznie niczego, a Valve może i się nie opierdziela, bo jak możecie zauważyć u mnie na Discordzie, do którego linka macie w opisie oraz przypiętym komentarzu, na autorskim bocie zrobionym przez Brumbruma, który automatycznie trackuje activity z bloga C S G O, od trzydziestego pierwszego marca pojawiło się bardzo dużo aktywności, z tym, że aktywność na blogu to mogą być jakieś mikrozmiany i tak naprawdę nie wiadomo, czego dokładnie dotyczą. Za to z drugiej strony SteamDB trackujący depoty wykrywa jakieś zmiany. Gabe Follower sugeruje, że Valve przy tym może szykować coś większego. Szczerze powiedziawszy, to obstawiam, że niedługo Valve otworzy grę dla jeszcze większej ilości osób, a może i nawet zrobi publiczną betę C S A dwa. Szczerze w to drugie wątpię, choć mam nadzieję, że tak będzie, bo przynajmniej wtedy będę miał gwarantowany dostęp do nowego silnika. O, a tak swoją drogą to powiedz mi proszę, czy dostałeś już dostęp do Counter-Strike'a dwa, a jak tak, to czy było to na początku bety, czy w jej trakcie? Dzięki za oglądanie, jeśli chcesz zobaczyć inne moje odcinki, to kliknij w jeden z tych, który jest na ekranie. Elo!